W roku 2014 w Soczi odbywają się Mistrzostwa Świata. Magnus Carlsen zasiada przed szachownicą, świadom tego, że ta partia może na zawsze odmienić jego panowanie. Po drugiej stronie Viswanathan Anand, były mistrz świata. Mając wszystko do stracenia, Carlsen postanawia nie ryzykować, decyduje się na sprytne posunięcie i wybiera obronę Caro-Kann. Tym razem zobaczymy dwie formy jej rozegrania: wariant klasyczny i wariant z awansem. Zobaczmy wariant klasyczny. Białe zajmują centrum i uwalniają hetmana i gońca. Czarne przygotowują D5, nie blokując gońca z C8. Wzmocnij kontrolę nad centrum. Bezpośrednie wyzwanie dla białego centrum. Rozwiń i obroń piona E4 skoczkiem C3. Czarne eliminują napięcie w centrum i zmuszają białe do podjęcia decyzji. Białe odzyskują piona i umieszczają aktywnego skoczka w centrum. To jest kluczowy ruch w obronie caro-kann. Goniec wychodzi na pole E6, aby nie zostać uwięzionym. Atakują gońca i zyskują cenny czas na rozwój skoczkiem na G3. Goniec wycofuje się, utrzymując presję na centrum i skrzydło królewskie. Białe starają się utrudnić życie gońcowi i zdobyć przestrzeń na skrzydle królewskim. Zapobiega ruchowi H5 i zapewnia bezpieczne pole dla gońca na H7, jeśli zajdzie taka potrzeba. Naturalny rozwój. Białe przygotowują roszadę. Wzmacnia E5, przygotowuje E6 i rozwija się, nie naruszając struktury. Celem tego wariantu jest osiągnięcie solidnej i zrównoważonej pozycji z perspektywą na korzystne zakończenie partii, a jego najbardziej wyróżniające się cechy to harmonijny i bezpieczny rozwój figur. Goniec z C8 wychodzi aktywnie przed E6. Elastyczne centrum, bez naruszania struktury, mniej ryzyk taktycznych natychmiastowych i bardzo niezawodne do obrony czarnymi. Spójrzmy na wariant z awansem, kontrolą centrum i otwarciem linii. Przygotowanie D5, zachowując elastyczność w centrum. Wzmacnia centrum i wspiera E4. Czarne natychmiast atakują białe centrum. Charakterystyczny ruch, białe zyskują przestrzeń i umacniają centrum. Goniec F5. Kluczowa idea. Goniec wychodzi wcześnie, zanim E6, unikając uwięzienia. Naturalny rozwój i kontrola E5 i G5. O czarne wzmacniają pole D5 i przygotowują rozwój skrzydła królewskiego. Goniec E2. Spokojne przygotowanie roszady. Ruch tematyczny. Bezpośredni atak na białe centrum wyprowadzony z bazy. Król przenosi się w bezpieczne miejsce. Teraz białe mogą decydować o planach centralnych, rozwoju i zwiększeniu presji na D4 i E5, wykonując ruch skoczkiem na C6. Celem tej obrony jest zaatakowanie białego centrum i pokazanie, że przestrzeń zdobyta przez białe może być w rzeczywistości słabym punktem. A jej najbardziej charakterystyczne cechy to białe zyskują przestrzeń ruchem E5. Stałe centrum, które określa jasne plany dla obu stron. Czarne aktywnie grają przeciwko temu centrum, większe napięcie strategiczne i plany długoterminowe.
Wymaga dogłębnego zrozumienia struktur pionkowych. Obrona Caro-Kann nie obiecuje szybkich i spektakularnych zwycięstw, lecz coś znacznie bardziej niebezpiecznego – absolutną kontrolę nad przebiegiem partii. Dlatego wielu w nią nie gra, bo wymaga dyscypliny, bo nie wybacza nawet najmniejszych błędów i bo zmusza do wygrywania po cichu, bez zbędnego rozgłosu. Ale kiedy ją zrozumiesz, twoja gra w szachy zmieni się na zawsze. Jeśli pragniesz przestać polegać na tanich sztuczkach, jeśli chcesz obrony, która sprawdza się w prawdziwych turniejach i jeśli marzysz o myśleniu jak mistrz świata, zacznij już dziś opanowywać obronę Caro-Kann. Zapisz się, trenuj metodycznie i przekształć swoje szachy od samych podstaw. BlackChess Academy – najlepsze szkolenie szachowe.